Powiem tak, no mecz, nikt się nie spodziewał, żeby tutaj przyjedziemy i taki spotka nas, że tak powiem, rok, okres tyle, że taki mecz, przebieg meczu i wynik 4-4. No przyjechaliśmy tutaj przede wszystkim, no niska obrona, kontra. Powiem szczerze, pomogła nam taka ta sytuacja, bo musieliśmy zdjąć Alfę bodajże w 15 minucie. Gdzieś tam to trochę, jakby to powiedzieć, w cudzysłowie pomogło. Trochę żeśmy musieli gdzieś tam ustawienie trochę zmienić. Wykorzystaliśmy przede wszystkim przestrzenie. To, co żeśmy sobie gdzieś tam założyli, wychodziło. Tylko teraz po meczu można powiedzieć mieć taki niedosyt, bo strzelałem 4 bramki na wyjeździe. Po takim naprawdę, po fajnych akcjach, typowo z kontry, a tracimy naprawdę proste, no proste bramki, nie? Które gdzieś tam zabrakło gdzieś asekuracji, gdzieś tam pojedynku przede wszystkim na bocznej strefie boiska, bo tam przewaga 2 na 1, 3 na 2. Gdzieś tam za mało zabrakło właśnie takiego wsparcia, czy w pionie, czy gdzieś tam w poziomie przesunięcia. No ale trzeba jednak powiedzieć, że przed meczem przyjeżdżając tutaj remis biorąc, trzeba wziąć w ciemno, także ja chciałem naprawdę bardzo pogratulować chłopakom za ten punkt, bo kawał roboty zrobili i serca włożyli w ten mecz.
No, szalony mecz. W ogóle tutaj trener powiedział, że łatwo bramki tracili, to co ja mam powiedzieć o swojej drużynie. My mieliśmy o tyle utrudnione, że właśnie cała drużyna Pcimianki była na swojej połowie i trzeba było naprawdę się dużo napracować, żeby pod bramkę dojść. A mając tak szybkiego napastnika, jakiego mieli goście dzisiaj, no to trudno się dziwić, że taką taktykę obrali i w przerwie żeśmy sobie to, już wiedząc, jak ta gra będzie wyglądać, po prostu nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego tak niektórzy się zachowywali i straciliśmy tak właśnie proste. Właśnie myśmy tracili bramki, bo tam trzecią bramkę to tutaj dużo było przypadków, bo widać było, że strzelał i zeszło mu poszła piłka na prawą stronę i tam wykończył zawodnik przy rzucie rożnym, gdzie leci 5 minut piłka. To jest po prostu no, nieprawdopodobne, że z tego zamykając i tam przecież było wiadomo, kto ma być od nas i no nie ma prawa z tego paść bramka. Tak samo rzut karny, który został, no jeżeli był faul, no to w ogóle jak można faulować zawodnika, który jest tyłem do bramki naszej, w zasadzie krzywdy by nam nie zrobił. No i gdzieś tam próbowanie wybicia piłki, wiadomo, że jest to narażenie na faul i właśnie rzut karny, no i tak się stało.
Tak naprawdę no, ciężko, ciężko mi pojąć, bo te bramki, które straciliśmy, to były po takich błędach, których no wręcz nie przystoi niektórym zawodnikom, a tak się stało. Nie chcę tu tłumaczyć, że Pcimianka nie grała meczu, myśmy grali w sobotę, w środę i może tam to mogło mieć wpływ, chociaż tego nie było widać na boisku. Także chłopaki zostawili sporo zdrowia i dążyli do zwycięstwa. No liczyłem, że jeszcze w końcówce uda nam się wepchnąć tą piątą bramkę no bo w zasadzie naprawdę z każdej akcji gdzieś byliśmy blisko pola karnego i wiadomo, że no wszystko było możliwe, bo rzeczywiście czasem padają bramki wręcz w takich sytuacjach, że może nie do końca wtedy powinna paść, a padała, a były i również lepsze sytuacje, czyli tam w poprzeczkę mieliśmy, gdzie z 2 metrów trafiamy w poprzeczkę, no to wszystko się dzisiaj mogło wydarzyć, mogliśmy też oczywiście przegrać. Trudno być zadowolonym, jeszcze raz mówię, z remisu, bo nie jestem i nikt w szatni jest, w tej chwili jest cisza w szatni, bo każdy to przeżywa i wie, jakie błędy popełniliśmy. Spokojnie oczywiście sobie to wyjaśniliśmy i tyle. No jest, trzeba przejść do kolejnego etapu, trzeba się skoncentrować na tym, co kolejne i zacząć zdobywać w końcu komplet punktów. Dziękuję.